Idę, idę, ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Uciekam. Tymczasem chłopak sobie nie wie, co zrobić. Sobie chodzi. Nie wie, co zrobić. Idzie sobie. Idzie sobie. Stoi na razie i nie wie, co go czeka. Haha, teraz jest. Haha, trzeba do niego iść. Jest dzień. Ha, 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 jest już dzień. Jest piękny dla niego, ale już za niedługo to się skończy. Skończy. Już za niedługo to się skończy.